Witam. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami dość ważną informacją. Otóż dystrybutorzy grupy V A G, czyli Volkswagen, Skoda, Seat, Cupra, Audi oraz Porsche wprowadzili od dwa tysiące dwudziestego roku ograniczenie w dostępie do funkcji serwisowych, między innymi też do kodowania akumulatorów. Teraz przeczytam Wam informację z komputera diagnostycznego. W przypadku bieżącego modelu wymagane jest odblokowanie S F D. Po wybraniu systemu w menu wykonaj procedurę odblokowania za pomocą funkcji Security Access. Bez odblokowania funkcji niektórych systemów, takie jak adaptacja, ustawienie, podstawowe kodowanie oraz inne, mogą nie działać. Teraz kilka najważniejszych wniosków. Skrót S F D pochodzi od y, niemieckiego, y, niemieckich słów. Ja ich teraz nie będę czytał. Ktoś zna niemiecki, może sobie to przetłumaczyć, ale ogólnie oznacza warstwę bezpieczeństwa wymagającą wymagającej autoryzacji pomiędzy pojazdem i producentem. Producenci tutaj się powołują na rozporządzenie Parlamentu Europejskiego E U osiem pięć osiem łamane na dwa tysiące osiemnaście, którego celem było zmniejszenie kradzieży pojazdów. Odblokowanie ogólnie polega na rejestracji w programie GEKO, uiszczeniu opłaty producentowi pojazdu i posłużeniu się specjalnie wygenerowanym tokenem w celu odblokowania sterownika, uzyskania dostępu na dziewięćdziesiąt minut. Uwaga, rejestracja nie jest taka prosta. Dalej, producenci pojazdów nie tylko znaleźli dodatkowe źródło dochodu, ale też mają informację, kto używa diagnoskopu, jakie czynności wykonuje i kiedy. Dalej, skoro powyższe czynności są rejestrowane, to też będzie dobre źródło informacji dla urzędów skarbowych. Dalej, ogólnie uważam, że bezpowrotnie dają te złote lata dorabiania po godzinach na lewo i na pewno też ten system spowoduje, że z czasem ceny usług związanych z motoryzacją wzrosną. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, subskrybujcie, macie pytania, pytajcie. Jeszcze raz dzięki.